Siemanko kochani. No, dzisiaj ostatni dzień Stogi. Namiot spakowany. W samochodzie mam wszystko, no znaczy wymiotłem wszystko, wszystko wypakowałem, namiot jest pusty, teraz go zwinę. W samochodzie wszystko już spakowałem. I Stogi się teraz kończą. Miesiąc Stogów, ci co mój vlog oglądają, wiedzą, o co chodzi. Ostatni dzień, teraz jadę na Kartuzy. Kumpel mi ode mnie zamówił, no fajna akcja, dziękuję gruby, zajebiście. Załatwił mi hotel w Kartuzach i teraz tam jadę na 4 dni do poniedziałku i w poniedziałek mogę jechać na moje nowe mieszkanie. Tam podpiszę kontrakt i mam wtedy mieszkanie, zameldowanie, PESEL, praca i jestem w Gdańsku. Blachy nowe na samochód walnąć i jestem obywatelem polskim, mieszkający znów tam, gdzie się urodziłem, do mojego ukochanego Gdańska i zajebiście. No, w Kartuzach jak będę, jeszcze coś pokażę, no, co tam robię i ten, będę myślał, że pokażę wam coś tam. Sam nie byłem jeszcze w Kartuzach. Na pewno tam będę coś pozwiedzam sobie, coś zobaczę, co tam jest. To jest 50 km od Gdańska. No nic, się cieszę teraz na łóżko. Polówka była ok, ale pomimo temu nic lepszego. No, cieszę się teraz na normalne łóżko i te nocy zimne, bo to też już nie szło powoli. Dzień jest ok, ale nocy były takie zimne. Mój śpiwór nie za bardzo taki też trzyma, on chyba idzie tylko do 10 stopni. No, lecimy dalej.
Show me that you feel the same as I do. If you turn and run away, that's fine too. 'Cause I cherish every minute spent with you. You.
Another casualty.
Show me that you feel the same as I do. If you turn Run away, that's fine too. 'Cause I cherish every minute spent with you. You.
Tyry, tyry, te, tyry. Mi tak dobrze idzie bez kobiety. La, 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 la. No, mamy teraz 29 mamy sierpień 2040, jestem w przyszłości. Haha, nie. No, jestem w Kartuzach teraz na 4 dni. Tutaj będę siedział, aż dostanę moje nowe mieszkanie w poniedziałek. Będę mógł tam pojechać, jest tylko parę kilometrów stąd. Tak sobie patrzyłem tutaj trochę, fajna natura, tutaj jest dużo jezior jest, dużo lasu. Akurat dobrze dla mnie do wędrowania, lubię to. Będę to też robił, tutaj zwiedzać okolice. No i co powiedzieć, jestem w hotelu Miłość się nazywa, ale to nie jest w stylu miłości chyba, nie wiem. Fajny hotel.
Show me that you feel the same as I do. If you turn and run away, that's fine too. 'Cause I cherish every minute spent with you. You.
Zadbany, no muszę naprawdę powiedzieć, z Polską idzie coraz dalej do góry. Jestem super, robicie to czyściutkie, no widać, że robi się coś, idzie do przodu. Są czyste, czyste ulice macie. Ani papierku nie widzę na ulicy. Normalne ludzi na ulicy. Normalnie super mi się podoba. Polska się tak rozwinęła pozytywnie. Niestety, bo no, tam w Niemczech właśnie w inny kierunek idzie. Ja jestem naprawdę tutaj zadowolony, wszystko jest ok. Wpadło mi jeszcze coś do głowy, chciałbym jeszcze coś o moich dzieciach powiedzieć. No co, miesiąc przeszedł. Cholernie tęsknię za tym czasem. No, wspólne czasy, te momenty i tak dalej. Niestety to tego nie ma, ale kontakt jest. Technologia dzisiaj też jest, można se pogadać. No niestety co zostaje? WhatsApp zostaje, FaceTime trochę. Jak teraz moja średnia będzie miała urodziny 9 września, to będę musiał tak zrobić, że no oni włączą handy, no i przez telefon, nie? FaceTime, oni wtedy włączą ten WhatsApp i będę tak przy tych urodzinach, no nie będę z moim fizycznie, nie będę tam, no ale tak, nie? Też coś daje, ta technologia pomaga, nie? To tak, pomyślcie sobie, kiedyś to było całkiem inaczej, a jeszcze znam te czasy, gdzie telefonów nie było. Ja pamiętam, jak mój ojciec do Polski dzwonił, a to była masakra, to wtedy się po pierwsze połączenie, drugie tam wrzeszczeli, bo to prawie się nic nie słyszało. Później się rozmowy w środku się nagle kończyły, no była masakra, nie? Kiedyś. I listy tylko pisać, nie? A tak ten. Dzisiaj jest, powiem wam, jest łatwiej. No tęsknię za dziećmi, no co powiedzieć. Ale pomimo temu innego wyjścia nie ma. To jest ta prawda, to jest realitet i to trzeba akceptować w tym razie, w takim bądź razie, nie? No, to chciałem jeszcze powiedzieć, nie wiem, może coś dzisiaj pokręcę, coś tutaj na ulicy żmija jakaś leży. Pokręcę jeszcze dzisiaj, nie wiem, zobaczę. Se pomyślałem też tutaj na Kartuzy, na dyskotekę se pójść, zobaczyć se. Piwko bezalkoholowe se zamówię, zobaczę, co się dzieje, może jakaś się znajdzie, ale nie na relację, tego nie potrzebuję.
Ja tam z kobietami nie mam problemów. Jeszcze na mnie kobiety patrzą. Z tym nie mam problemów. Obgadać też mogę. I to jest statystyka. Pewnie, że nie jedna powie, ty spadaj, nie jesteś mój typ. I to u każdego mężczyzny tak jest. Ale powiem wam, obgadasz 10 kobiet, albo nawet 100. Jedna zawsze. Jedną zawsze znajdziesz. I też na tym zmieniłem mój mindset. Wszystkie kobiety są te same i dlatego tam sobie głowy nie robić, bo tej kobiety takie jak się myśli facet, o ona jest taka, moja jest indywidualna, ona nie jest taka i moja jest dobra. Wszystko pieprzenie jest. Ja już byłem z tyle kobietami razem i wam powiem, że każda kobieta jest taka sama. Jak se dasz pozwolić, ci będzie skakać po głowie i będzie z tobą robić co chce. I ty tylko będziesz, kurde, tą piłeczką w tą i z powrotem. Jeszcze jak dzieci założysz i tego, to jeszcze normalnie w tą dziurę wpadasz. Tak jak ja wpadłem. I po jakimś czasie na ciebie kobieta wcale nie będzie ciebie słuchać. I no, i się tak kończy. I z tym musisz wtedy na końcu żyć. Ale to nie jest warte się... Ja się dla nikogo nie będę się psuł. Dlaczego mam zacząć pić, narkotyki brać? Ona po prostu nie jest tego warta. I no, to chciałem jeszcze powiedzieć. Teraz idę na pokój i popatrzę, co dzisiaj można zrobić. Musiałem plan zmienić. Jest już niedziela. Jestem trzeci dzień w Kartuzach. Jutro mogę już umowę podpisać, się spotkam z tą panią, co mi wynajmuje mieszkanie i podpiszę tę umowę na mieszkanie i będę miał od jutra mieszkanie. Też wam pokażę jeszcze. Chciałem też w Kartuzach zrobić filmik, ale niestety to za bardzo się nie udało. Pogoda była niedobra, padał deszcz cały czas. Byłem prawie tylko w hotelu. Mało co wyszłem tylko na jedzenie i po zakupy. To co potrzebuję. Drugi powód też jest, za dużo podpadam. Kartuzy, małe miasteczko. Tam nic nie ma. Jest ładne miasteczko, małe miasteczko, zadbane, wszystko ok.
Ale tam naprawdę tam nic nie ma. Od 8 tam wszystko zamyka. Chciałem wczoraj też nawet do klubu tam, no patrzyłem wczoraj wieczorem, tam trochę wyszłem. Popatrzeć, co tam jest. Restauracje zamykają o 8, o 10 już puby zamykają. Dwa takie kluby tam były, ale tam za bardzo nie chciałem iść, bo podpadam. Inaczej wyglądam, inaczej ubrany, akcent, inaczej ruszam się. No co ludzie, żyłem ponad 30 lat za granicą. Mam też te dwie kultury i wziąłem też, mam tą niemiecką też, bo no wiadomo, inaczej się wychowywałem, się nie wychowywałem w Polsce. No i ludzie tam, no się robiło niebezpiecznie też, no szczery jestem. Się na mnie patrzyli, byłem tam wieczorem, tam o 10 i postanowiłem wrócić do hotelu, bo patrzą się na mnie i też w przód były takie sytuacje, gdzie po prostu patologia na mnie uwagę zwróciła i się pytają, kurde, o papierosy, no alkoholicy, nie? Pytają się o papierosy, o pieniądze. Jednemu dałem, pokazał mi drogę, może miał z 30, pokazał mi drogę, no to dałem mu papierosa jednego i dychę mu w rękę ten. Na drugi dzień znów to samo, się wkurzyłem, powiedziałem, słuchaj, spadaj, idź do pracy, weź się, idź leczyć, lecz się, weź życie w garść i idź ten, bo kurde, naprawdę powiem, każdy ma problemy. Ja nie znam człowieka bez problemów, też nigdy nie poznałem i też jak mojego vloga oglądacie, to wiecie też, o co u mnie chodzi, też o egzystencję, rodzinę opuściłem i też w tym vlogu chcę też mówić o tym, jak było przed tym wszystkim, też łatwego życia nie miałem. Od 17 życia, od 17 roku mojego życia mieszkam sam. Nie wyprowadziłem, byłem wyprowadzony <laughs> z domu i musiałem się już prędko o rzeczy kumać, gdzie inni jeszcze ładnie w domciu siedzą i mamusia pierze i tatuś jej wszystko płaci. Niestety jak miałem 17 lat, to się u mnie skończyło, musiałem sam na siebie patrzeć i tak żyję. I dlatego jestem taki, jaki jestem. No i dlatego tego tam filmiku nie robiłem.
Ale postanowiłem, teraz jest niedziela, jest ładna pogoda, słoneczko świeci i postanowiłem na Jelitkowo pojechać. To jest plaża między Sopotem a Gdańskiem. Myśmy tutaj tutaj z moją mamą żeśmy przyjeżdżali na plażę. Wszyscy, co w Wrzeszczu mieszkają, jeżdżą na Jelitkowo na plażę. Jest blisko, można tramwajem pojechać. I tutaj zawsze byłem, jak byłem mały. Byłem na tej plaży z moją mamą. Dosyć gadania, chcę wam moje mieszkanie pokazać. Jest mała wioska niedaleko od Kartuzów. Natura zajebista. Ludzie, ja jestem... Normalnie nie wiem, co mam powiedzieć, mi brak słów. Ja mieszkam tam, gdzie inni urlop robią. Tutaj jest taka cała ulica, jak się tędy idzie. Cała ulica, same domki feriowe są. Kurde, jestem tak zadowolony tutaj. Zajebiście ludzie, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę, nie wiem, co mam powiedzieć. Zobaczcie sobie to tutaj. Te jezioro leży dokładnie 150 metrów od mojego mieszkania. 150 metrów od mojego mieszkania. Tam z tyłu za tymi drzewami są domki. Do pensje, nie? Zobaczcie. I to mam pod domem. Takie piękne jezioro. I to jest jedno. I to jest jedno jezioro z dwóch. Ta wioska, co ja mieszkam teraz, jest między dwoma jeziorami. I jedno z tych jest właśnie takie. Te drugie mi ta pani mówiła, co mi wynajmuje. Mi powiedziała, że nie jest to kąpania coś, ale myślę, że to jest to, co do kąpania, bo tutaj są same takie miejsca, gdzie ludzie tutaj, no, ogień robią, grillują. Ludzie, zajebiście, normalnie nie chcę przeklinać, ale mówię, no zajebiście. Nie wiem, mi brak słów, naprawdę mi brak słów, bo pięknie tutaj, że takie szczęście mnie trafiło. Normalnie mi się popłaczę zaraz, ale z szczęścia się zaraz popłaczę. Czasami myślę, że też mi moja matka pomaga. W tamtym roku umarła moja mama i myślę czasami, że to jej jest Bóg i Jezus. Jestem bardzo wierny.
I czasami myślę naprawdę to, jakby moja matka by coś miała z tym do czynienia. Normalnie jestem na miejscu, jestem na taki szczęśliwy ludzie. Niesamowicie. No cóż, dosyć gadania i mieszkanie. Puszczę krótki filmik teraz i zobaczycie moje mieszkanie. Kosztuje 2400 na miesiąc, wszystko jest w środku. Następne się zameldować i pracę szukać. I myślę, z pracą też się uda. Ale zobaczcie moje mieszkanie.
I want you to be mine all alone for all time. I want you to be mine all alone for all time.